To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem InPost przewiduje spowolnienie rynku e-commerce w Polsce. Choć InPost notuje dynamiczne wzrosty na kluczowych rynkach, spowolnienie całego sektora e-commerce w Polsce jest coraz bardziej widoczne. Firma prognozuje, że w 2025 roku wolumen sprzedaży online w kraju wzrośnie zaledwie o około 5%, to znaczące wyhamowanie po latach dwucyfrowych wzrostów. W I kwartale 2025 roku rynek urósł jeszcze o 8%, ale napływające dane z kwietnia sugerują słabnące tempo. W tle są rosnące oszczędności gospodarstw domowych i słaby sentyment konsumencki, oznaki niepewności, które studzą optymizm sprzedawców internetowych. Dla InPostu, który zwiększył w tym czasie wolumeny w Polsce o 10%, wyraźnie oznacza to walkę o udziały w rynku, a nie tylko korzystanie z jego naturalnego wzrostu. Podobna sytuacja widoczna jest na innych rynkach. W Wielkiej Brytanii rynek e-commerce stoi w miejscu, a InPost notuje aż 39% wzrostu. To sugeruje, że firma skutecznie przejmuje klientów konkurencji, zwłaszcza dzięki skalowalnemu modelowi opartemu na automatach paczkowych. Wyzwanie? Utrzymanie przewagi przy słabnącej dynamice rynku. InPost coraz wyraźniej stawia na efektywność operacyjną i ekspansję zagraniczną, co może być nie tylko sposobem na dywersyfikację ryzyka, ale też przygotowaniem gruntu pod większe inwestycje infrastrukturalne w Europie. Jeśli prognozy się sprawdzą, 2025 rok będzie testem dla firm działających w e-commerce. Dla jednych oznacza to stagnację, dla innych, jak InPost, okazję do umocnienia pozycji kosztem słabszych graczy.